Czy wiesz, że na twojej skórze są widoczne znaki, które mogą ujawnić, czy Bóg już cię opieczętował jako jednego ze swoich? Coś tak małego, coś tak subtelnego, może zmienić wszystko. Wyobraź sobie przez chwilę, że gdzieś na twoim ciele jest znak, ledwo zauważalny szczegół, który nie jest tylko zbiegiem okoliczności. Co by było, gdyby ten znak był czymś więcej niż blizną czy pieprzykiem? Co by było, gdyby był to bezpośredni znak od boskości, namacalne przypomnienie, że Bóg ma dla ciebie wyjątkowy cel? Dziś chcę zabrać cię do odkrycia tej fascynującej tajemnicy. Odkryjemy razem, czy Bóg już cię naznaczył jako swojego i jak możesz rozpoznać te sygnały w swoim życiu. Ale zanim przejdziemy dalej, muszę powiedzieć ci coś ważnego. To nie jest zwykła rozmowa duchowa, to zaproszenie do spojrzenia poza to, co oczywiste. Czasami najgłębsze odpowiedzi są tuż przed nami, czekając na rozpoznanie. Może czułeś wyjątkową więź z Bogiem w pewnych momentach swojego życia, ale nigdy nie zatrzymałeś się, by pomyśleć, że ta więź może się zamanifestować fizycznie. A może zauważyłeś na swojej skórze ślady, które zawsze cię intrygowały, ale nigdy nie przywiązywałeś do nich wagi. To, czym się dziś z tobą podzielę, może zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje ciało, swoją wiarę i swój cel na tym świecie. Dlatego słuchaj uważnie, bo to wykracza poza to, co wiesz. Jeśli chcesz odkryć, co to znaczy być opieczętowanym przez Boga i jak rozpoznać te znaki w swoim życiu, napisz „Tak, jestem gotowy” w komentarzach. To jest pierwszy krok do objawienia, które może na zawsze zmienić twoją perspektywę. Więc co tak naprawdę oznacza być opieczętowanym przez Boga? Z duchowego punktu widzenia ta pieczęć to nie tylko symbol, to potężna obietnica. Wyobraź sobie, że idziesz ciemną i niebezpieczną ścieżką, ale trzymasz w dłoni latarnię, która prowadzi i chroni cię na każdym kroku. Ta latarnia to boska pieczęć. W Biblii, a konkretnie w liście do Efezjan jeden, trzynaście, powiedziano nam, że kiedy wierzymy w Chrystusa, jesteśmy opieczętowani Duchem Świętym, który działa jako gwarancja naszego zbawienia. Ta pieczęć nie tylko nas chroni, ale także zapewnia nas, że należymy do czegoś znacznie większego niż my sami. Ale w tym wszystkim najpiękniejsze jest to, że ta pieczęć nie jest czymś zimnym ani bezosobowym. To intymna więź między tobą a Bogiem, tak głęboka, że oznacza początek nowego życia. Kiedy jesteś opieczętowany, zaczynasz patrzeć na świat innymi oczami. Problemy, które wcześniej wydawały się nie do pokonania, teraz stawiasz czoła z niewytłumaczalnym spokojem, ponieważ wiesz, że Bóg jest z tobą. To tak, jakbyś nosił Jego podpis w swoim sercu. Stałe przypomnienie, że On ma dla ciebie wyjątkowy cel.
Zastanów się teraz. Jeśli Bóg zdecydował się cię opieczętować, to znaczy, że zostałeś wybrany do czegoś niezwykłego. Nieważne, kim jesteś, skąd pochodzisz, ani co zrobiłeś w przeszłości. Ważne jest to, że Bóg widzi w tobie coś wyjątkowego, coś wartego ochrony i prowadzenia. Ta pieczęć daje ci nie tylko tożsamość, ale i cel. To zaproszenie do życia pełnego znaczenia, w którym każdy twój krok jest zgodny z Jego wolą. Dziś chcę się podzielić czymś, czego być może nigdy wcześniej nie brałeś pod uwagę. Istnieją konkretne znaki, które mogą wskazywać, czy Bóg już cię opieczętował. Te znaki nie są abstrakcyjne ani trudne do zrozumienia. Wręcz przeciwnie. Są zaprojektowane tak, aby były dostępne i zrozumiałe, aby każdy mógł je rozpoznać w swoim życiu. Niektóre z tych znaków mogą manifestować się fizycznie, inne emocjonalnie, a jeszcze inne duchowo, ale wszystkie mają ze sobą coś wspólnego. Są bezpośrednimi wiadomościami od Boga, małymi błyskami Jego miłości i obecności, które On umieszcza na naszej drodze, abyśmy wiedzieli, że jesteśmy we właściwym miejscu, we właściwym czasie. Na przykład, być może zauważyłeś na swojej skórze ślad, który zawsze przyciągał twoją uwagę. Może to być blizna, pieprzyk lub nawet mała niedoskonałość, która wydaje się mieć szczególne znaczenie. A może doświadczyłeś chwil, w których poczułeś niewytłumaczalną więź z Bogiem. Najważniejsze jest to, że te sygnały nie są ekskluzywne dla nielicznych. Nieważne, jaka jest twoja historia ani obecna sytuacja, te znaki mogą być obecne w twoim życiu, jeśli masz oczy, by je dostrzec. Są jak światła w środku ciemności prowadzące cię do prawdy o tym, kim jesteś i jaki jest twój cel. Teraz, gdy rozmawialiśmy o znaczeniu boskiej pieczęci i znakach, które mogą ją ujawnić, chcę zagłębić się w pierwszy znak. Ten, który możesz zobaczyć i poczuć. Ten znak jest wizualny i emocjonalny, czymś namacalnym, co może się zamanifestować fizycznie na twoim ciele lub w określonych momentach twojego życia. Wyobraź sobie to. Zauważyłeś bliznę na dłoni, pieprzyk na ramieniu, a może mały ślad, który zawsze przyciągał twoją uwagę. Z pozoru może się wydawać, że to tylko zwykła cecha fizyczna. Ale co jeśli ten znak ma głębszy cel? Pozwól, że opowiem ci prawdziwą historię. Znałem kobietę, która miała małą bliznę na nadgarstku, dokładnie tam, gdzie każdego ranka trzymała Biblię. Przez lata ta blizna była po prostu blizną. Ale pewnego dnia, modląc się, poczuła, jakby Bóg mówił do niej: Ta blizna jest przypomnieniem mojej obecności z tobą. Od tego momentu za każdym razem, gdy widziała ten znak, przypominała sobie, że Bóg jest z nią, prowadzi ją i chroni. Ta blizna stała się widocznym znakiem boskiej pieczęci w jej życiu. Te znaki nie są zbiegiem okoliczności. Są fizycznymi przypomnieniami momentów, w których Bóg interweniował w twoim życiu. Może masz na skórze znak, który zawsze cię intrygował, a może jest to blizna, która przypomina ci o trudnym momencie, który pokonałeś dzięki Jego łasce. Te wizualne znaki są po to, by powiedzieć ci: nie jesteś sam, ja jestem z tobą. Mogą się również manifestować emocjonalnie, na przykład, gdy czujesz niewytłumaczalny spokój, patrząc na konkretny znak na swoim ciele. Zatrzymaj się więc na chwilę i zastanów się. List do Efezjan cztery trzydzieści mówi: a nie zasmucajcie Ducha Świętego Bożego, którym zostaliście opieczętowani na dzień odkupienia. Ten werset przypomina nam, że Duch Święty nie tylko jest w nas, ale działa również jako pieczęć gwarantująca nasze zbawienie. Kiedy czujesz ten niewytłumaczalny spokój, ten spokój w środku burzy, to dlatego, że Duch Święty działa w tobie. To tak, jakby Bóg położył rękę na twoim ramieniu i powiedział: jestem tu, wszystko będzie dobrze. Pomyśl o tych chwilach, w których czułeś, że Bóg przemawia do ciebie poprzez piosenkę, modlitwę, a nawet nieoczekiwaną rozmowę z nieznajomym. Może otrzymałeś słowo zachęty, kiedy najbardziej tego potrzebowałeś, a może poczułeś wewnętrzną pewność, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. To są przykłady tego, jak boska pieczęć manifestuje się duchowo. To nie są zbiegi okoliczności. To są jasne wiadomości, że Bóg cię opieczętował jako swojego. Amen. Więc zapytaj siebie, czy pozwoliłeś, aby te znaki zmieniły twoją perspektywę? Jeśli tak, ten duchowy znak potwierdza, że nosisz jego pieczęć w swoim sercu. Trzeci znak jest być może najpotężniejszy, ponieważ odzwierciedla się w zmianach, które widzisz w swoim życiu, zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych. Te zmiany nie są przypadkowe. Są dowodem na to, że boska pieczęć działa w tobie. Na przykład może wcześniej byłeś niecierpliwy, a teraz znajdujesz spokój w sytuacjach, które wcześniej cię przytłaczały. O może byłeś krytyczny wobec innych, a teraz widzisz możliwości błogosławienia i służenia. Znałem ludzi, którzy doświadczyli drastycznych zmian w swoim charakterze po oddaniu się całkowicie Bogu. Jeden z nich, znany z wybuchowego temperamentu, zaczął zauważać, jak jego gniew powoli znika, zastąpiony spokojem, którego nigdy wcześniej nie doświadczył. Powiedział swojej rodzinie: Czuję, że coś we mnie się zmieniło. To tak, jakby Bóg dał mi nowe serce. Te zmiany nie tylko tobie przynoszą korzyści. One wpływają na twoje otoczenie. Kiedy pozwalasz Bogu się przemieniać, stajesz się latarnią światła dla innych. Może zauważyłeś, że teraz widzisz możliwości tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko przeszkody, lub że twoje relacje poprawiły się, ponieważ nauczyłeś się bezwarunkowo przebaczać i kochać. To są jasne oznaki, że Boska Pieczęć działa w tobie. Zachęcam cię więc do szukania tych znaków w swoim życiu. Obserwuj, jak się zmieniłeś, jak dorosłeś i jak pozytywnie wpłynąłeś na swoje otoczenie. Jeśli zauważasz te zmiany, możesz być pewien, że Bóg już cię opieczętował swoim celem. Teraz, gdy zbadaliśmy te znaki boskiej pieczęci, chcę, abyś zatrzymał się na chwilę i zastanowił. Czy utożsamiłeś się z którymś z nich? Może zauważyłeś znak na swojej skórze, a może doświadczyłeś chwil nadprzyrodzonego pokoju, kiedy najbardziej tego potrzebowałeś. Być może zauważyłeś znaczące zmiany w swoim charakterze lub w sposobie, w jaki odnosisz się do innych. Wyobraź sobie to. Gdyby ta blizna na twojej dłoni była nie tylko fizycznym znakiem, ale stałym przypomnieniem obecności Boga w twoim życiu, jakby to zmieniło twój dzień? Jak wpłynęłoby to na twoją wiarę? Jeśli ten niewytłumaczalny spokój, który czujesz w środku burzy, nie byłby przypadkowy, ale znakiem Ducha Świętego działającego w tobie, jakby to wpłynęło na twoją wiarę? Zatem zadaj sobie pytanie, czy jestem gotów otworzyć swoje serce, aby przyjąć tę wiadomość? Czy jestem gotów zaakceptować, że Bóg już mnie opieczętował i że ma dla mnie wyjątkowy plan? Ostatnia myśl. Mówiliśmy o transformacji osobistej, o tych wewnętrznych i zewnętrznych zmianach, które odzwierciedlają moc boskiej pieczęci w twoim życiu. Rozpoznanie tych znaków nie tylko łączy cię głębiej z Bogiem, ale także napełnia cię nadzieją i celem. Świadomość, że jesteś przez Niego opieczętowany, daje ci pewność, by stawić czoła każdemu wyzwaniu, ponieważ wiesz, że nie jesteś sam. Ta pieczęć to nie tylko obietnica ochrony, to zaproszenie do życia pełnego, zgodnego z Jego wolą.